Czy zastanawiałeś się, jakie jest dziesięć najrzadszych Pokemonów Pokemon Go? Oczywiście, że nie! Ale interesuje Cię, jak je zdobyć. I o tym w tym odcinku. Zapraszam! Mój ulubiony Pokemon, jeśli chodzi o najrzadsze, Smeargle. I od wczoraj oczywiście wiemy, że Pokemon ten, jakim jest Smeargle, formalnie on nie nadaje się do niczego. Ani do P V P, ani do rajdów. A wiem, gdyby była możliwość wykorzystywania go w P V P, to byłby niezastąpiony, niezniszczalny. Ale niestety, tak jak Ditto, został zbanowany i nie można go użyć na P V P. Za to oczywiście ludzie sobie znaleźli inny patent na to, żeby wykorzystać jego e, opcję, a mianowicie wykorzystują tutaj Smeargla do ciekawych, interesujących potyczek w Team Go Rocket, ale nie tymi zwykłymi gruntami, tylko z liderami i również i z bossem. Jest taki twórca na YouTubie, który oczywiście tworzy takie filmiki i jego walki formalnie, mimo że ktoś może nie lubić kompletnie P V P, na pewno i jemu się to spodoba. Polecam. Smeargle oczywiście jest mocno związany z funkcją robienia zdjęć. I sam Pokemon oczywiście, jak robiąc zdjęcie, kopiujemy to, co widzimy przed sobą, tak i też on sam sobie formalnie ma abilitkę, której w Pokemon Go nie zobaczymy, ale kopiując, robiąc zdjęcie Pokemona, którego oczywiście obecnie widzimy, w Pokemon Go możemy skopiować jego ataki, oczywiście, które on posiada. Jednakże są wyjątki, bo sam Smeargle ma sporo ataków, których nie może się nauczyć. W większej mierze są to ataki, które są pochodzenia z Community Day'a lub też unikalnie. Transform jest to atak, którego nie może nauczyć się, e, sam Pokemon w Pokemon Go. Jest też kilka innych, których w grze na razie nie mamy, ale też nie będzie mógł się nauczyć. Powiedzmy Metronom, albo jeszcze tutaj Self-Destruction, albo tym podobne. Ale to oczywiście jest inna kwestia, bo nie wiadomo tak naprawdę, czy będziemy je mieć w grze. Bo tym bardziej Self-Destruction raczej nie miałoby sensu w P V P, powiedzmy. Chyba że na samym końcu oczywiście mielibyśmy dwa Pokemony, a chcemy pokonać przeciwnika, to Self-Destruct definitywnie byłoby fajnym takim, wiecie, nowo, nowym odświeżeniem do P V P. Ale to też może być troszeczkę takie unfair. I atakami, których nie można się nauczyć, jest to bodajże Scratch, jeśli chodzi o szybkie ataki, a Charge ataki dwa podstawowe, Return i Frustration. I oczywiście dzięki tym dwóm zasadom, jeśli chodzi o ataki, możemy tak naprawdę uzyskać od niego bardzo ciekawe outcomy. Zacznijmy od tego, jak go złapać. Jest to bardzo proste. Wystarczy mieć kamerę w telefonie, a raczej tutaj każdy, który gra w Pokemon Go i na chwilę obecną tak Niantic zrobiło, żeby na Nokii trzydzieści dziesięć i nie można było grać. Tak też każdy z Was ma kamerę. W takim przypadku wystarczy wybrać Pokemona, którego ataki chcemy, żeby nasz Pokemon miał lub też próbował je zdobyć. Robimy Pokemonowi zdjęcie. W trybie oczywiście tryb A R, bo na chwilę obecną ten zwykły jest wyłączony, bo Niantic tak nam uprzykrzył życie, że ciężko w tej chwili robić zdjęcia na szybko, tylko trzeba faktycznie umiejscowić Pokemona, żeby tutaj było wiecie, fajne zdjęcie, którego nie potrzebujemy niekiedy. Ale oczywiście w tym momencie jest szansa, że po wykonaniu jednego zdjęcia nasz Smeargle się pojawi. Warunek jest jeden. Jeżeli Smeargle nie pojawi się na pierwszym zdjęciu, no to już później możemy robić trzydzieści pięćdziesiąt zdjęć i on się nie pojawi. Zawsze Smeargle ma się pojawić na pierwszym zdjęciu wykonanym w trybie, kiedy oczywiście włączamy kamerę. Jeśli zrobimy zdjęcie i on się nie pojawi, wychodzimy oczywiście z okienka robienia zdjęć i ponownie wchodzimy w tryb robienia zdjęć. Jeśli wam się oczywiście w końcu uda, to wychodzimy całkowicie do poziomu, e, łapania Pokemonów i on się pojawi na dziko, formalnie do łapania. I po jego złapaniu oczywiście I V jest różne, nie mamy tutaj dedykowane, bo nie jest, bo nie jest to taki sam I V jak mamy, ma Pokemon, którego oczywiście robimy zdjęcie. On stara się skopiować ataki, które ma Pokemon, którego robiliśmy zdjęcie. Jest szereg ataków, które, dokładnie movesetów, które pomoże wam wykorzystać możliwości jego, y, wobec walki z Team Go Rocket lub też na rajdach, lub też na gymach. To jest dosyć atrakcyjne, lub też na niektórych oczywiście tutaj walkach między sobą. Jeśli kiedyś oczywiście będzie cap lub też jakaś, nie wiem, anomalia w Pokemon Go, która pozwoli nam na używanie Smeargla, to definitywnie będziecie chcieli mieć o tym oczywiście taką wiedzę. A takie, które oczywiście movesety, które są interesujące, na chwilę obecną macie na ekranie. Jednakże oczywiście, jak mówimy wcześniej o Frustration i Return, najlepszym movesetem w Pokemon Go, jeśli chodzi o Smeargla, jest atak Lock On oraz, e, Flying Press. Jest to atak normalny, który jest najszybszym atakiem w grze. A Flying Press, ładując oczywiście ten sam atak, ma potężne statystyki, oczywiście też łatwo jego naładować przy użyciu ataku Lock On. I nie dość, że jest mega szybki do ładowania, to też zadaje potężne obrażenia. Więc taki moveset jest najlepszym, najsilniejszym w Pokemon Go. Jednak z uwagi oczywiście, że sam moveset jest interesujący, to też trzeba by zwrócić uwagę na to, że nasz Pokemon może ma mieć maksymalne C P poniżej pięciuset C P. Więc on jest interesujący powiedzmy dla Little Cupu, albo też oczywiście w walkach na Team Go Rocket. Także nie ukrywam, polecam oczywiście tutaj zdobyć setkę lub po tradzie lub samemu łapiąc. Z racji tego, że nasz Smeargle nie może nauczyć się ataku Frustration oraz, e, Return, mając Pokemona takim jakim jest i posiadającym Lock-Ona, czyli Shadow lub też Purified, Porygon dwa, Porygon Z, Regirock, Registeel, Regice. Jest to pięć Pokemonów w Pokemon Go, które może wam dać, ale nie musi, taki, a nie inny moveset. O czym mówię? W momencie, kiedy mamy atak, którego nie można uczyć się nasz Pokemon, on losuje sobie atak dowolny z puli wszystkich ataków możliwych w Pokemon Go. Więc zwróćcie uwagę, jaka jest rzadkość otrzymania tego, którego chcemy. Ale zdarza się, jest możliwość, można próbować. Kolejną ważną rzeczą jest to, że Smeargla można zgarnąć tylko raz dziennie. Dodatkową ciekawostką jest to, że w momencie, kiedy mamy Community Day, to w tym okienku, kiedy mamy Community Day, nie możemy zgarnąć Smeargla, bo w tym momencie pojawia się Pokemon, który jest na Community Dayu. W wersji Shiny tego Smeargla możemy zdobyć tylko i wyłącznie na konkretnych eventach, nie ma jego non-stop do zdobycia, także Niantic dopiero jak Poinformuje nas na konkretnym evencie, że Smeargle będzie do zdobycia, to wtedy dopiero będzie on do zdobycia z tego eventu. I to jest tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobał. Zachęcam do lajkowania, subskrypcji i śledzenia oczywiście wszystkich moich social mediów. Tyle z mojej strony, zostawcie lajka, komentarz i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!